Piotr, uczeń klasy drugiej szkoły podstawowej nr 4 w Lubaniu, podczas zorganizowanych przez szkołę zajęć pod hasłem Bezpieczne ferie przypomniał o najważniejszych zasadach bezpieczeństwa.
Nie jedzcie śniegu, nie rzucajcie twardymi śnieżkami, nie rzucajcie zbyt dużo czasu przed telewizorem, nie rzucajcie śniegu za koszulkę, bądźcie ostrożni, przestrzegajcie zasad ruchu drogowego.
Dzieci wiedzą także, że nie można bawić się i ślizgać na ulicy czy na zamarzniętym jeziorze. Najważniejsze, aby swoją wiedzę dobrze potem stosowały w praktyce podczas zabaw na feriach. W zajęciach szkolnych pomaga policja.
My bardzo chętnie uczestniczymy w takich spotkaniach, rozmawiamy i z dziećmi, i z wychowawcami, z opiekunami na temat tego, jak bezpiecznie spędzić ferie zimowe. Przypominamy podstawowe zasady bezpieczeństwa, jakie możliwe są zagrożenia. Zresztą dzieci większość rzeczy tych zna i bardzo chętnie uczestniczy też w takich zajęciach.
Warto przypominać o zasadach bezpieczeństwa, bo dzieci, mimo że wiele rzeczy wiedzą, to utrwalenia informacji nigdy nie za wiele, a większa pewność siebie może się okazać nieoceniona, szczególnie w jakiejś stresowej sytuacji.
Zawsze warto przypominać, zwłaszcza korzystanie z numerów alarmowych, bo z doświadczenia wiemy, że dzieci troszeczkę boją się korzystać z tego telefonu, czy też nie do końca wiedzą, kiedy mogą z niego korzystać, jak to wygląda. Zawsze zachęcamy, tłumaczymy, przypominamy w formie zabawy, tak żeby dzieci mogły zapamiętać i umieć z tego korzystać. To jest numer na A numer taki jeden do wszystkich, żeby na pogotowie się dodzwonić, na policję, na straż.
Policję.
Policjanci także podczas trwania już samych ferii zimowych będą prowadzili wzmocnione działania ukierunkowane właśnie na kontrolę miejsc zorganizowanego wypoczynku dzieci i młodzieży, miejsc też takich pozostawionych bez nadzoru, tam gdzie dzieci mogą się gromadzić, także w rejonach zbiorników wodnych, miejsc zimowego wypoczynku.
Będą także wzmożone kontrole np. autokarów wożących dzieci na zimowy odpoczynek, tak aby to były naprawdę bezpieczne ferie.